Wojna w Ukrainie odniosła niezwykły wpływ na całą sytuację na rynku zbóż. Należy tą, tą sytuację rozszerzyć o sytuację covidową, bo pewne elementy zaczęły mieć już swoje, swój widok w czasie covidu. Wojna tylko to spotęgowała. Oczywiście zakłócone łańcuchy dostaw są widoczne. Zakaz eksportu pewnych surowców z Ukrainy, która jest szeroko rozumianym spichlerzem Europy, wpływają na rosnące ceny zbóż. Sytuacja może być tylko trudniejsza. Mówi się o lipcu, o kryzysie żywnościowym w związku z sytuacją na Ukrainie i ja to podtrzymuję. Utrudniony łańcuch dostaw tak naprawdę, jeżeli chodzi o, o zboża, wpływa na ceny produktów na początku u rolników, potem u traderów, na koniec u na, po części u producentów, a również na koniec u zwykłego Kowalskiego na półce sklepowej. Widzimy te rosnące ceny, obserwujemy te trendy. Oczywiście musimy pamiętać o tej magicznej granicy bólu, tak? Czyli o poziomie cen, za którą dany konsument może zapłacić. Tak? Kasza gryczana już w tej chwili widzimy, że kosztuje około dwanaście złotych na półce. Myślę, że powoli, powoli dochodzimy do tej granicy bólu, jeżeli chodzi o tą cenę, którą konsument może za to zapłacić. Utrudniona sytuacja w Chinach, zamknięte porty w Chinach, brak kontenerów powoduje bardzo szybko rosnące ceny również transportu, które są niejednokrotnie, kilkukrotnie wyższe niż, niż przed pandemią, czy nawet w trakcie pandemii, a teraz w trakcie wojny. Wpływa to na cenę również tych surowców, które są importowane z dalekich części świata, jak, jak ryż, które widzimy na, na półkach. Jako firma również posiadamy swoje gospodarstwo rolne w Ukrainie, więc konflikt zbrojny w Ukrainie jest nam bardzo bliski. Obserwujemy te trendy, zastanawiamy się, w którym kierunku to pójdzie. Na pewno grozi nam kryzys żywnościowy, jeżeli chodzi o tą sytuację z utrudnionym dostępem, z pomniejszonymi zasiewami na rynku ukraińskim. Natomiast w dłuższym horyzoncie czasowym szukałbym tutaj zalet i szans dla branży spożywczej, ponieważ przypominam sobie sytuację z embargiem na jabłka, które zostało wprowadzone przez Federację Rosyjską parę lat temu. Było ogromnym szokiem dla wszystkich producentów, natomiast otworzyło nowe możliwości i nowe poszukiwania dla wykorzystania tych, tych jabłek w inny sposób. Chociażby cydr, który miał ogromną popularność w tamtym czasie. Także myślę, że obecna sytuacja bardzo mocno wpłynie na elastyczność producentów, szukanie alternatywnych dostaw i w dłuższym horyzoncie czasowym, nie jestem w stanie powiedzieć jak długim, bo to mogą być lata, może to wpłynąć tylko pozytywnie na branżę spożywczą.